Witam, trenerze. Marcin Król, Telewizja Zabrze, Nowiny Zabrzeńskie. Pierwsze pytanie standardowo, czy wszyscy zawodnicy są do dyspozycji po tym meczu z Wisłą Kraków? I drugie pytanie, Raków Częstochowa to pod względem taktyki dosyć taka specyficzna drużyna. Trener Papszun lubi, no, nazwijmy to, mieszać przy tej taktyce. Jest ona bardzo oryginalna, dwie dziesiątki, trzech obrońców. Czy jakoś specjalnie do tego meczu się przygotowujecie?
No czasu za dużo nie ma, więc tak naprawdę mamy dwie jednostki treningowe, które chcemy poświęcić sobie w szczególności, ale i również zwrócić uwagę na silne strony i tam, gdzie mamy szansę w meczu, który czeka nas w sobotę. Natomiast jeśli chodzi o absencję, pod znakiem zapytania stoi występ Kamila Zapolnika. Jest to uraz mięśniowy i tu tak naprawdę lekarze podejmą decyzję, czy jest szansa na sobotę, czy musimy się wstrzymać.
Leszek Błażyński, Przegląd Sportowy. A jak wygląda sytuacja z Arnarsonem? Czy on już trenuje, czy jeszcze indywidualnie?
Nic się nie zmieniło od naszych ostatnich rozmów. Cały czas pracuję z fizjoterapeutą, ale jeszcze nie jest w treningu.
Rafał Musiał, Dziennik Zachodni. Mówi pan, że sobie przede wszystkim poświęcacie te jednostki treningowe. To ma też związek z tym meczem w Krakowie, bo mówił pan wtedy, że z takich lekcji trzeba właśnie wyciągać największe wnioski. Czy dużo czasu poświęcał pan na analizę pomeczową, jakby więcej niż zwykle?
My bardziej tą analizę wrzucamy w trening, gdzie możemy szukać jeszcze większych możliwości jako zespół indywidualnie i tak pracujemy i to jest niezmienne. Natomiast, tak jak pan powiedział, dużo, dużo materiału z ostatniego meczu i on jest rozciągnięty. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić w najbliższych, więc to jest rozciągnięte w czasie i na pewno wrzucamy to w trening i będziemy to powtarzali, bo takie mecze, jakie rozgrywaliśmy ostatnio, na pewno no, przytrafił się to, co powiedziałem na konferencji, już tutaj punktów nam nikt nie zwróci, natomiast my musimy jako zespół wyciągać z nich wnioski.
Jeszcze chcę zapytać o historię, bo Górnik to też historia. Ostatni mecz Górnika z Rakowem 21 lat temu w Częstochowie, 4-0 bramki. W składzie Kuźba, Probierz, Urban, tak? Wielki, wielki klub. Czy wy czasami wracacie do takich wspomnień gdzieś w szatni i mówi pan im, że słuchajcie, to jest pierwszy mecz po 21 latach z tym zespołem, czy to nie ma większego znaczenia?
Proszę zobaczyć, ciężko nie wracać, jak się spojrzy nawet na ściany tutaj, wszędzie, gdzie nie chodzimy, ten klub i to zarówno jak gdyby to, co się dzieje wokół, tu czuć historię i tradycję, ale również spotykamy te osoby, które nie tylko w tym meczu, ale i w innych grały. Natomiast tak naprawdę pamiętamy o historii, ale my chcemy żyć teraźniejszością. To jest dla nas najważniejsze. Dzisiaj sympatycy, przychodząc na mecz, chcą zobaczyć jak najlepszego Górnika, chcą zobaczyć dobre widowisko i to jest dla nas najważniejsze i też to cały czas podkreślam, że dla nas kluczowe jest przygotowanie do najbliższego meczu.
Chcemy zrobić wszystko, żeby tutaj się przygotować.
Ja mam pytanie o Alessanę Manneha. Pamiętam, jak rozmawialiśmy przed sezonem, jak pan go charakteryzował. 3 mecze zagrał, jakby pan go mógł ocenić? Co pozytywnego pokazał, a czego mu brakuje?
Gra podobnie jak oczekiwaliśmy, tak? To jest zawodnik bardzo dobrze wyszkolony technicznie, który ma dobre decyzje na meczu, natomiast to, czego się musi nauczyć, on o tym dobrze wie, to jest szybkość reakcji, to jest szybsza współpraca, odbiory piłki i to są rzeczy, nad którymi się koncentrujemy tutaj indywidualnie, bo mówiliśmy o zespole, a w przypadku Manneha to są rzeczy indywidualne, ale on nad tym pracuje i jestem przekonany, że tak jak zespół, tak i on indywidualnie pójdzie do przodu.
Jeszcze a propos Manneha, jak pan go ocenia fizycznie? Czy on ciągle musi pracować nad tym, żeby być mocniejszy, silniejszy fizycznie?
Zdecydowanie, bo to nawet ostatni mecz dał najlepszy przykład, gdzie piłka w wielu wypadkach spadała mu pod nogę, natomiast gdzieś zawodnicy przeciwnika doganiali go i on o tym zdaje sobie z tego sprawę, zresztą z tą myślą też tutaj go, to jest zawodnik, który cały czas się rozwija, to jest 98 rocznik, on szuka u siebie mankamentów, żeby je rozwijać i tak to ma wyglądać. I to jest jedna z rzeczy, którą bardzo mocno akcentujemy, czyli siła, moc, szybkość na 5 metrach, w szczególności to, co jest mu potrzebne na danej pozycji, jak również i żeby cały czas pokazywał to, co ma najlepsze. Dobry przegląd pola, uderzenie, z którego nie korzystała, wykonanie stałego fragmentu gry, ale tak jak tutaj mówimy o Mannehu, tak mówimy o wielu piłkarzach, którzy dzisiaj są i jestem przekonany, że ta praca taka codzienna, która nie jest może widoczna, ale ona w perspektywie najbliższego czasu przyniesie efekty. Tu jeszcze, jak gdyby mówiąc o Mannehu, o Filipie Wajnowiczu, oni o tyle mają ciężej, że weszli na pozycję, gdzie mieliśmy bardzo dobrych dwóch zawodników. To też musimy pamiętać i my dzisiaj, patrząc przez pryzmat środka pola Górnika, mamy na myśli między innymi Szymona, mamy na myśli Wako. No i to już byli zawodnicy w miarę ukształtowani, tak? Szymon przez dłuższy okres, Wako przyszedł jako zawodnik ukształtowany, a oni do tego dążą i tak naprawdę jak sobie przypominam początki Szymona, a początki na przykład teraz Manneha, to naprawdę to jest chłopak, który może się tutaj u nas bardzo mocno rozwinąć i na to liczymy, stąd też była myśl go ściągania. Ja bardzo liczę na to, że między innymi Młody Ścisły czy Dawid Kopacz będą deptać po piętach i tak za chwilę zamiast, będziecie mnie panowie pytać, ale o inne nazwiska i na to też bardzo liczę, bo to będzie pokazywało, że ci chłopcy się rozwijają.
Michał Zichlarz, trenerze, pytanie o debiut Bauzy w tym poniedziałkowym meczu. Jak pan ocenia? I parę zdań o Ściślaku, który gdzieś tam dostaje szansę. Jak pan ocenia właśnie te jego wejścia?
No na pewno na duży plus. Zdajemy sobie z tego sprawę, że to jest chłopak, który wniósł taki powiew świeżości, szczególnie tutaj pierwszym meczem przed swoją publicznością, który potrzebował takiego debiutu i on jest jak gdyby dzisiaj takim przykładem młodych zawodników, którzy wchodzą i o nich mówimy, tak? To jest ważne, że proszę zobaczyć, nie mówimy o Igorze, nie mówimy o Łukaszu Wolsztyńskim, tylko mówimy o młodym Ściślaku i to jest fajne, bo tak wszystko co najlepsze to dopiero przed tym chłopakiem i tak w przypadku tutaj, bo mówimy o tych zawodnikach młodszych, oni dopiero wchodzą i to co mam najlepsze będą nam pokazywali, na to bardzo, bardzo liczymy. A odnośnie Bauzy, no zawsze debiut jest obarczony pewnymi obciążeniami, zdajemy sobie sprawę. To jest chłopak, który bardzo chce. Trochę inny profil, to też często podkreślam, niż ci skrajni pomocnicy, których mamy do tej pory. Wiele zagrań było ciekawych, natomiast też wiele jest do poprawy, szczególnie tutaj komunikacja z zespołem i tutaj każdy trening na pewno będzie wpływał, że będzie bardziej wartościowym jeszcze zawodnikiem niż widzieliśmy go ostatnio w spotkaniu.
Panie Marcinie, chciałem też zapytać o taką rzecz. Jak trener ocenia też w przypadku Ściślaka ten przepis o młodzieżowców w Ekstraklasie? On jest zasadny, czy to jest takie trochę dawanie szansy za darmo?
Znaczy każdy jakiś instrument, który dostajemy, żeby tych młodych chłopaków wprowadzać, ja myślę, że tutaj dajmy temu czas, to jest praca jak gdyby na żywym organizmie, to jak coś prowadziliśmy, musimy dać czas na ocenę, tak naprawdę. Natomiast w naszym wypadku, czy ten przepis by działał, czy nie, patrząc w lata poprzednie, widzieliście panowie, jaki jest nasz pomysł. Oczywiście on jest różny w zależności od pewnych sytuacji, my go gdzieś tam modyfikujemy, natomiast tu zawsze droga jest otwarta i jak widzimy, że są możliwości rozwoju tych chłopców, na pewno im dajemy szansę.
Właśnie a propos tego, co pan wspomniał, różny pomysł, zauważyłem, że coraz mniej Polaków w jedenastce. W pierwszej kolejce było 5, w drugiej 4, teraz 3. Jakby pan to ocenił, że to się tak zmieniło, a rok temu wystawił pan jedenastkę w meczu z Koroną złożoną.
To jest to, co przed chwilą, to jest to, co przed chwilą powiedziałem, to jest gdzieś musimy reagować na pewne rzeczy, natomiast to nie jest tak, że tego się będziemy trzymali. My ten zespół budujemy, to podkreślamy cały czas. Staramy się szukać optymalnych rozwiązań i dalej tak będziemy robili, dopóki ta osiemnastka, bym powiedział, się Dopóki nie wybierzemy optymalnych zawodników, które nam dają szansę wygrywania spotkań, będziemy szukali optymalnych rozwiązań. Myślę, że w jutrzejszym meczu znowu poszukamy takich możliwości i dopóki nie zbudujemy takiego zespołu, jakbyśmy chcieli, to tak będzie wyglądało.
Dziękuję. Czy są jeszcze pytania?
Piotr Gilczy z PAP-u. Mam dwa pytania. Pierwsze to jest takie, czy pan z tego startu w sezon, czyli po trzech kolejkach, to jest usatysfakcjonowany z tego, jak drużyna gra? No wyniki zostawmy na boku, tylko z tego, jak to się prezentuje.
Zawsze chcemy więcej. W sporcie nie ma czegoś takiego, że coś jest dobre. Cały czas trzeba reagować, cały czas trzeba szukać nowych rozwiązań. To jest między innymi te odpowiedzi, które tutaj daję przed. Skąd tyle zmian, skąd tyle pomysłów. Cały czas szukamy optymalnych wyjść, widzimy możliwości, natomiast tak naprawdę kluczem jest znaleźć ten skład i dać im stabilizację. To jest tak, jak robiliśmy w latach poprzednich, natomiast budujemy i na pewno formacja, której najmocniej się przyglądamy, którą najmocniej też ja jako trener ingeruję, to jest linia pomocy, taka szczególnie środka. To też wiedzieliśmy przed sezonem i tu szukamy optymalnych wyjść. Mam nadzieję, że w tych najbliższych w treningach, w meczu to się gdzieś tam będzie scedowało, bo gdzieś tam są ku temu oznaki. W sporcie nigdy się nie jest zadowolonym. Zawsze trzeba chcieć więcej, szanujemy to, co mamy, natomiast cały czas dążymy do tego, żeby ta jakość gry była zdecydowanie lepsza i to też to co po ostatnim meczu podkreślałem, to co też panowie pytają. Skuteczność to jest też oprócz gry defensywnej, to jest coś, co musimy akcentować, co możemy robić zdecydowanie lepiej i to nawet nie ta skuteczność pod samą bramką już przeciwnika, ale gdzieś ten 30 metr, te bezpośrednie podanie, te kluczowe podanie, gdzie wydaje nam się, że wychodzimy 4 na 2, 4 na 3 z przewagą i że ta sytuacja musi się zakończyć albo bramką, albo groźną sytuacją, gdzieś tam no nie wychodzi nam tak jak w treningach i tu widać, że po prostu trzeba to powtarzać do znudzenia, trzeba szukać optymalnych wyjść i wtedy będzie to zauważalne.
Pytanie o Raków, bo to, nie wiem, to taki rywal niewdzięczny, bo tak przegrać u siebie z Beniaminkiem, jeszcze takim lokalnym, to nie bardzo, a wygrana no jakby wpisana w obowiązek, tak? Tak to należy traktować?
Sport uczy, że trzeba szanować każdego przeciwnika. Każdy się przygotowuje, każdy chce wygrać. Wygra zespół, który będzie lepszy na boisku, a nie który, nie wiem na jakiej zasadzie mam tutaj to czytać, że punkty mają zostać u nas. Liczy się boisko, liczy się pomysł i liczy się kto strzeli, jak powiedział kiedyś nasz wybitny trener, gdzie kto strzeli więcej bramek i bardziej taką zasadę uznajemy, że do każdego spotkania trzeba być jak najlepiej przygotowanym, szanować przeciwnika, a na boisku będziemy robić wszystko, żeby punkty zostały u nas.